Dzień dobry, vlog Jakość Artur Mydlarz. Pierwszy vlog w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc opowiem Wam troszkę o tym, co będziemy robić w tym roku, jak wygląda obecna sytuacja w Szkole Jakości, dlaczego prowadzenie takiego biznesu jest czasami trudne, szczególnie gdy jest się rodzicem. Zapraszam. No i wracam znowu. E, <clears throat> moi drodzy, ostatnio jestem trochę uziemiony w domu, e, z tego powodu, że mój syn dość często choruje, jest pierwszy raz w przedszkolu, więc ja dość mocno ograniczam swoje wyjścia czy pracę poza domem, no bo najnormalniej w świecie chcę być przy tym młodym człowieku, chcę mu pomóc, chcę pomóc żonie, bo to nie jest łatwa sytuacja, kiedy jest katar, kiedy jest gorączka, kiedy się dużo dzieje. A ja w pierwszej kolejności jestem tatą, a później jestem człowiekiem od jakości, twórcą szkoły jakości i przez jakiś czas jeszcze tak będzie. Dlaczego Wam dzisiaj o tym mówię? Bo praca zawodowa czy prowadzenie biznesu czasami nie jest łatwe. Czasami byśmy chcieli góry przenosić, czasami wiemy, co zrobić, czasami nas to frustruje, że inne osoby podejmują się takich działań, mają ku temu możliwości, a nas coś może z tyłu trochę wstrzymywać. Ale powiem Wam, że to są tylko nasze wyobrażenia i nasze mrzonki, bo tak naprawdę to, co my mamy w środku, jaki mamy system wartości, on definiuje to, jakich działań się podejmujemy i co robimy. Ja znam ludzi osobiście, którzy pomimo takich sytuacji w domu, jak ja mam, nie przejmowaliby się tym, jeździliby po Polsce, robiliby networking, robiliby biznes, a ja wiem, że nie mogę. Nie mogę, po prostu bym się zatruł myślami. Moje sumienie by mi na to nie pozwoliło, wiedząc, że tutaj w domu dzieje się coś złego, a ja e, robię coś innego. Więc tutaj taka uwaga, być może ktoś z Was jest w podobnej sytuacji. E, nie przejmujcie się, to w końcu minie, w końcu się poprawi, w końcu będzie lepiej. E, ale można też dużo rzeczy zrobić. Nie, nie można też się załamywać, podłamywać tym wszystkim, że warunki nie są sprzyjające, ale trzeba cały czas coś robić. Zaraz też Wam o tym opowiem, co cały czas robimy i jak tą sytuację teraz wykorzystuję. W każdej z takich sytuacji najgorsze, co możesz zrobić, to się po prostu załamać, podłamać się, wziąć pod uwagę to, że no nie da się nic zrobić, bo się nie da nic zrobić. W każdej sytuacji da się coś zrobić. Dlatego warto zrobić sobie prostą analizę ryzyka i szans, bo w każdej sytuacji są ryzyka i szanse. To, że mój syn często choruje, to, że ja nie mogę być w stu procentach aktywny, sprawiło to, że zacząłem zatrudniać coraz więcej osób. Bardzo fajne osoby ze mną zaczęły współpracować na stałe.
przy Szkole Jakości. Postanowiłem też mocno rozszerzyć pracę o kolejnych trenerów i tak w tym roku pojawią się naprawdę fajne szkolenia z H A C A P u, z I S O siedemnaście tysięcy dwadzieścia pięć, czternaście tysięcy jeden, z mapowania procesów. I to mi też dało do myślenia, żeby może już właśnie iść w tym kierunku, gdzie Szkoła Jakości będzie skupiać najlepszych ekspertów, naprawdę najlepszych ekspertów w Polsce w danym temacie i oni będą prowadzić szkolenia na bazie mojego doświadczenia, na bazie moich wytycznych, moich standardów ze Szkoły Jakości, po to, żeby Wam dawać jak najlepsze też kursy, a nie żeby samemu to wszystko cały czas ciągnąć i samemu prowadzić i zdobywać wiedzę z kolejnych tematów, kolejnych aspektów i Wam ją przekazywać. Taka mi się myśl w głowie kreuje, żeby iść właśnie w tym kierunku i nie byłoby tego bez tej obecnej sytuacji. Bo ja nie wiem jeszcze, jakie problemy mnie po drodze spotkają, ale opieranie tego wszystkiego tylko na moich barkach jest dość mocno ryzykowne. I co za tym idzie, też w tym roku będę mocniej próbował angażować trenerów, wybijać ich trochę ze strefy komfortu, żeby tworzyli też jakieś treści, czy to na bloga, czy na YouTube'a, żeby stworzyli jakieś e, nagrania wideo. Jestem ciekawy, jak im to wyjdzie i mam nadzieję, że Wam się też spodoba. I to są takie obszary, kiedy musisz zacząć myśleć, musisz zacząć zastanawiać się, co możesz zrobić, co innego możesz zrobić, zamiast narzekać, zamiast myśleć, że nie będzie już lepiej, że wszystko jest beznadziejne i jest tylko marazm. Nic się nie da z tym zrobić. Z każdej sytuacji jest wyjście, ale pamiętaj o tym, że twój mózg może myśleć o jednej rzeczy naraz. Nie ma tak, że możesz myśleć pozytywnie i negatywnie. Nie ma tak, że możesz myśleć o S P C i M S A w tym samym momencie. Nie da się. Możesz, możesz myśleć tylko o jednej rzeczy. Jeżeli twoja głowa jest zatruta myślami negatywnymi, no to nie ma miejsca na to, żeby myśleć o rozwiązaniach problemów, które się pojawiają. Zaraz jeszcze dokończę ten wątek. I ogólnie teraz widzę jakiś taki marazm, takie pogorszenie sytuacji u wielu osób po odczytywanych mailach od Was, czy wiadomościach na Instagramie, czy komunikatach, no tak jest troszkę agresywniej, troszkę frustracja się wylewa i wydaje mi się, że to jest mocno związane właśnie z tym nowym rokiem, z początkiem tego nowego roku, z tym, że miało się dużo zmienić, były postanowienia, były duże cele i tak jakby niewiele się zmieniło, <laughs> bo życie przyszło ze swoimi planami, ze swoimi problemami i czasami ta sytuacja zmiany i wprowadzenia nowych rzeczy w momencie jest trudna sama w sobie. Jeżeli pojawiają się jeszcze przeciwności, to jest jeszcze trudniej. No, trzeba czasami przeczekać, trzeba to przerobić i iść dalej. Ale wracając do wątku głównego, moi drodzy, bardzo ważny jest wewnętrzny system wartości, to co chcecie osiągnąć. I Jeżeli wy teraz frustrujecie się, że na przykład komuś się bardziej udaje, że taki przykład z korporacji bardzo dobry, że ktoś nie ma skrupułów, idzie po trupach i dostał awans za to, bo nie przejmuje się, że kto co o nim pomyśli, albo ktoś właśnie e, może być w pracy dłużej, bo nie ma obowiązków domowych, nie ma, nie wiem, dzieci i tak dalej, i tak dalej, i może, może więcej osiągnąć, no to to jest prosta droga do tego, żeby się zakopać w takim myśleniu, w takich negatywnościach i, i nie zrobicie nic z tym. To jest wasz system wartości, który definiuje wam to, że na przykład nie potraficie iść po trupach, tylko lubicie mieć dobre relacje z innymi. W ten sposób też możecie zbudować fajną karierę, nie tutaj, może gdzie indziej, jeżeli tutaj się faworyzuje <laughs> takich ludzi, którzy są bezwzględni. Jeżeli w twoim systemem wartości jest to, że chcesz być blisko rodziny, blisko swoich dzieci, żony, męża, to też możesz mieć fajną karierę, możesz fajnie zarabiać. To jest mój syn chyba. <laughs> I fajnie sobie żyć, nie patrząc na to, co robią inni, jaki sukces osiągają. Najlepiej porównywać się do siebie oczywiście, nie do innych. I do tego, jaki robisz progres cały czas. I dla każdego jest miejsce, powiem tak, tutaj na, na tym <laughs> rynku, żeby zrobić coś fajnego. I nie obwiniajcie się też sami siebie za to, że no na przykład no nie potraficie złamać tych swoich wartości, bo to dobrze, bo to dobrze. Te wartości trzeba pielęgnować i trzeba o nich pamiętać. Po to, że, dlaczego? Już Wam mówię dlaczego, bo złamanie tych wartości sprawi, że wy, no, sumienie was wykończy. Powiem tak wprost. Jeżeli ktoś, tak jak mówiłem wcześniej, lubi mieć dobre relacje z ludźmi i zacznie pracować tak jak taka osoba, która idzie po trupach do celu, to później ją sumienie zagryzie, nawet jeżeli tego celu dojdzie. Jeżeli ty na przykład postanowisz sobie, że teraz robisz karierę na siłę i zostawiasz całą rodzinę, wszystko i idziesz do tej pracy, siedzisz tam nie wiadomo ile i po pracy myślisz o pracy, no to też to sumienie cię kiedyś zagryzie, jak ci dziecko przyjdzie wieczorem i powie, że czemu się ze mną nie chcesz pobawić przez cały dzień. Nie da się tak tego ciągnąć. Zrozum swoje wartości, zobacz, w czym jesteś silny, silna, słaby, słaba i buduj na tym. Są różne ścieżki do celu, do tego, do którego chcesz dojść. Tyle ode mnie na dzisiaj. Mam nadzieję, że to jest dość zrozumiały przekaz, nie masło maślane. E, dawno nie nagrywałem, bo wydawało mi się, że nie mam możliwości, ale są możliwości. Tylko na ten moment z tego mojego biura domowego. Ale i tak jest fajnie. Trzymajcie się ciepło i dobrego, wszystkiego dobrego w tym nowym roku.